Siemka wszystkim. W tym filmie nagramy sobie porównanie takich małych petard. Mam tutaj 10 rodzajów i tak, są to Szalony Pirat, Achtung XS, JC05 ta nowsza, JC06 troszeczkę starsza, bo ma grubszy lont, Hammer H1 nowa wersja, Hammer H1 stara wersja, Ultras Liberi, JC06, Thunder King P1000 NWP i Mini DumBum, jeszcze stary, dobry, dwugramowy. Także lecimy sobie z teścikiem. Zaczniemy w tej kolejności, tak jak tutaj leci. I tak, mamy najpierw Szalonego Pirata. I oczywiście test będzie przeprowadzony na garnuszku. Garnek waży, myślę, ponad pół kilo. No, także zaczynamy. Pamiętajcie, że pirotechnik odpala osoba pełnoletnia. No, 3-4 metry podbiło. Teraz Achtung XS. O, do wody akurat wpadł garnek. Z tego samego miejsca będzie wszystko odpalane, żeby było równe szanse. Także Achtung XS. Mocniej. Mocniej, mocniej. O, sokół tam leci, czy jakiś wielki ptak. JC05 nowe. Lepiej. JC05 starszy. Także tak. Bierzemy gara. Ło, lepiej, starsza lepsza. Hammer H1, nowszy. Nowsza wersja po prostu. O kurde, ale spuściłem na słuchawkach ludziom. <laughs> Dobra, leci. Bardzo podobnie do starej JC05. Teraz nowy Hammer H1. Stary, sorry, stary. Jeżeli się pomyliłem, to sorry, ale miałem przypał i się boję troszeczkę, ale jest git. Także stara wersja.
Ło, najmocniej póki co. Ultras liberi. Co to za jakieś gęsiory się drą? Najlepiej. JC06. Już nie do kupienia. JC06 raczej nie. Ultras liberi jeszcze do kupienia. Dobra, odpalamy. Identycznie. Ale szybko wybuchają. P1000 stary. NWP. Najmocniejsza wersja. W sensie, no NWP to mocno ogólnie. Dobra, tutaj mamy. Najlepiej. O, ze dobre 20 metrów. No i zobaczymy, czy garnek zostanie zniszczony, bo już widzę, że trochę ucierpiał. Już dziurka się zrobiła nawet takiej mocno mega ubitej ziemi. O, już garnek. Zobaczymy. Co DumBum zrobi? Uciekam. Ty. Słabiej od P1000. Słabiej od P1000 NWP. To był stary dwugramowy DumBum. Także jeżeli film wam się spodobał, zostawicie łapeczki w górę. Moim zdaniem najlepiej wypadło P1000 NWP. A z tych dostępnych petard to jeszcze Ultras liberi. No i stare JC05. Moim zdaniem. Także jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, sub, dzwonek mile widziany i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, siemka.